W sumie przekaz. Po raz pierwszy piosenka z Disco Polo, która ma sens.
Lubisz koks?
Dobra, let's go. Yy, co my tutaj mamy? Pierwsze miejsce, oczywiście, kto by się spodziewał? Mata! Kto słyszał? Inaczej, dobra. <clears throat> Jeszcze raz. Kto nie słyszał?
Nie wiem, jak cię zdobyć, no bo mój status gwiazdy mało cię obchodzi, wolisz doksa z hi-fi bandy. A ja chciałbym cię mieć, ale wstydzę się zagadać. Może usłyszysz w Uberze drogą na raz.
Ja... Inaczej, mi się osobiście...
Chciałbym cię mieć, ale
Jeżeli chodzi o tę piosenkę, jest spoko, brzmieniowo. W sensie brzmi fajnie. Ja lubię ogólnie gitarowe bity. Mimo tego, że są wszystkie bardzo podobne do siebie, jeżeli chodzi o ten gatunek muzyczny. Jakoś nie przyjadły mi się osobiście. Young Leosia, nie wiem, czy macie takie samo wrażenie, ale w tym teledysku wyszła jakoś na plus pięćdziesiąt do urody względem swoich teledysków. Nie wiem, jak, jak to się stało. Tam jest Young Leosia. Chłopie, ty masz oczy? Ogólnie to jest Young Leosia. Barany. Jakim cudem wy tego nie widzieliście? Ona gra główną rolę w tym teledysku.
zobaczysz moje wady i moje błędy, zrozumiesz moje dziaby i krzywe zęby. I
Śmieszne nawiązanie do Quebo.
pewnie się zastanawiasz, czemu nie mówiłem wcześniej, jak już to przesłuchałem.
Ale, ale ten, jeżeli chodzi o, o, o tą scenerię, ten kadr, zajebisty. W sensie mega fajny klimat. Czy to jest nawiązanie do czegoś? M- mam wrażenie, że, że widziałem kiedyś już ten, to ujęcie.
To trochę tak, jakbym
Dancing in the Rain? Kizo. Disney.
Niech trwa jeszcze hotelowa doba w apartamencie. Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić tym, co
Będę, <laughs> będę z wami szczery. Mój problem z komentowaniem piosenek Kiza jest taki, że nie wiem, co nowego powiedzieć o piosenkach Kiza. Kizo. <laughs> Nowa piosenka, proszę.
najlepsze. Chcą się kłócić, chcą nas dusić, jakby to było konieczne.
W sensie nie jest to jakieś nie jest to jakieś wybitne, nie jest to jakieś nowe. To jest po prostu Kizo. Trzyma się coś tam bitu, może nie w stu procentach, ale, ale jest spoko, zdecydowanie akceptowalnie. No jest spoko, no. To jest, to jest, po prostu to jest kolejny Kizo. To jest Kizo, odcinek sto coś. Co to kurwa jest? Czemu to jest czwar... Wow. Czekam na moment, w którym TikToki opanują YouTube'a polskiego. Dobra, ja wam pokażę kozakówę, którą wysłał mi, uwaga, Przemek Lifik. Gdzie on jest? Jestem, jestem fanem, jestem fanem ogólnie. <laughs> To jest jedno. Ogólnie dwa, dwa nawet pokażę, bo dobry humor mam. <laughs> To. <laughs> Proszę bardzo, to jest Triki kadzidłem, część pierwsza. Basic spin. To jest, to jest kozackie, ale uwaga, to nie wszystko. To nie wszystko. Madman did it again.
<laughs> Jest... Jeszcze Migos Narcos w tle. Ósemeczka. Nie no, to, to jest potężne, to trzeba przyznać, to jest dobre. Ogólnie to tak się rozpala kadzidło? A skąd ja tu wiedzieć mam? Czy ja, czy ja ci wyglądam na osobę, która rozpala kadzidło? Uczniowie po zakończeniu roku szkolnego waksy. Też raczej nie content dla mnie. Daj to głośniej. Disco Polo? Jasne, że content dla mnie. Daj to głośniej. No tak, jak sama nazwa wskazuje, proszę was bardzo.
Po robocie przemęczona tak po całym dniu. Chciałabym odpocząć i uwalić się do snu. Ale gdy otworzę okno, słyszę jeden rytm. Tata zapodaje beat. Dlaczego, tato, wciąż katujesz mnie tym disco polo? Co się dzieje?
W sumie przekaz! Po raz pierwszy piosenka z Disco Polo, która ma sens. Na to pozdrawiam, ale mój stary słucha tyle Disco Polo. Naprawdę, w sensie... Je, jestem w stanie zgodzić się z przekazem tej piosenki.
Polo, co się dzieje?
Czy to jest M K... Czekaj. A mam dosłownie to samo M I D I. To w innej wersji kolorystycznej. To jest, to jest, to jest chyba... To jest, czekaj, to jest dosłownie to samo M I D I, czy mi się wydaje? Czemu w ogóle on trzyma M I D I? To jest ta, to jest... To jest najtańsze M I D I. Znaczy dobra, inaczej. Najtańsze M I D I takie, które wierzyć się nie po wciśnięciu jednej nuty.
Dlaczego, tato, wciąż katujesz mnie tym disco polo?
Nie no, dobra. <laughs> No, nie, nie moja, nie, nie mój typ muzyki, no. Co ja mogę powiedzieć? Piosenka o Blueface'ie w Polsce? Czy też będzie poza bitem?
Lubisz koks?
Ja, ja to chyba daję na dźwięk donate'ów. Hinol, ej, Hinol ostatnio dobre rzeczy robi. W sensie, polska wersja miała taki okres, gdzie, gdzie wiecie, gdzie, gdzie to już nie były te same czasy, co, co kiedy, jak, kiedy się wybili na scenie. Nie do końca chyba chłopaki wiedzieli, co, co zrobić, ale teraz naprawdę zajebiście, zajebiście im wychodzą te ruchy na, na, na scenie rapowej polskiej.
Jak Dalaj Lama, droga nieznana, niełatwa, doprowadza nas, gdzie leży sama ziemia obiecana.
Ej, zajebiste, spoko. Ale jeżeli chodzi o wokal...
Nie potrzeba mi nic więcej, więcej niż to.
Ale tutaj chłop mega zajebiście wokalnie poleciał.
A, nie potrzeba mi nic więcej, nic więcej niż do pracy ręce dwie. Nie, nie potrzeba mi nic więcej, małe szczęście, czego jeszcze mógłbym chcieć.
Zajebiste, nie? W sensie, zdaje mi się, że, że, że polska wersja strasznie źle się kojarzy nowym słuchaczom rapu, z racji, że, że oni jeszcze byli w tej O G erze, gdzie rap był bardziej osiedlowy, powiedzmy. Ale mega spoko, imo. W sensie, to wokalnie to jest mega w porządku. Eee, dobra, Sławomir, <laughs> ja to kliknąłem. Doszło do mnie, co to jest po chwili.
Wstałem, więc poleżę sobie na kanapie.
No nie, no nie jest to mój styl muzyki, no nie będę nawet oszukiwał, no. Dobra, chwila, mieliśmy jeszcze Czukasza sprawdzić. Co ten Czukasz wymodził?
Pod filmikiem.
Wysypałem sobie wszystkie żelki pod fotel. Chciałem je zjeść. Teraz najgorsze jest to, że ja nawet fotela przesunąć nie mogę. Ani żelek nie został w paczce.
Sprawiłem tego TikToka, zalogowałem się teraz, mam konto. Teraz, jak sobie coś polubię, to będzie mi się wyświetlało tylko to, co lubię.
Ty TikTokarzem jesteś, czukasz, nie oszukuj. Idziesz na kibel, TikToki przeglądasz. Przecież on jest urodzonym TikTokerem. On zasłynął z kompilacji, yy, kompilacji klipów. Klipy są, są jego domeną, no. Jakieś krótkie takie, no. On... Rynek był ustawiony pod niego. Dawno nie przeglądaliśmy TikToków w tym, Krainą Snów.
Druga w nocy już nie odbiera znów.
Chłop, co robi tutoriale do smoków w C S ie z moją piosenką, co jest?
Do druga w nocy już nie odbiera.
Rama Panamera to jak worek.
A, bo to... A, dobra, bo to ma tylko jedną funkcję, że odpala ciągle okno. Dobra, czaję. To jest rzecz, którą robisz na pierwszej lekcji informatyki w szkole. Czy to jest jeden, no.
Brak mi słów, ja w krainie snów zostaję jak słup, wyglądam jak król, czuję się jak król.
Prawilnie, mordo. Jakby było ciekawe, jakbym dostał claim za własną piosenkę.
Czuję się jak król, zadzwonię do dwu, druga
Ja myślałem, że to jest klima, a to jest drukarka.
Brak mi słów, ja w krainie snów zostaję jak słup, wyglądam jak król, czuję się jak król, zadzwonię do dwu, druga w nocy już nie odbiera znów.
To jest grube, widzę. Ej, mówcie co chcecie, ale pojeździłbym sobie tak po polu.
Brak mi słów, ja w krainie snów zostaję jak słup, wyglądam.
Chomik Andrzej, co to? Oj, oj.
Brak mi słów, ja w krainie snów zostaję jak słup, wyglądam jak król, czuję.
I tak lepsze ruchy taneczne niż ja, no.
Brak mi słów, ja w krainie snów zostaję jak
<laughs> Chłop, co na lekcji na przypale nagrał. Jak poprawnie wynosić śmieci? Co tu się dzieje?
Wiecie, jaki Przemek jest nieodpowiedzialny? Przemek wszedł dzisiaj do sklepu. Przemek wszedł dzisiaj do sklepu.
Ogólnie powiem wam, czemu to jest zabawny klip. To jest zabawny klip, bo Przemek jest osobą, która jest tak luźna, że połknęła kiedyś dwumetrowy kij dupą i zawsze głosi, jakim ważnym nie jest przestrzeganie obostrzeń i noszenie maseczek i tak dalej. I zdarzyło mu się przed streamem. <laughs> Zdarzyło mu się przed streamem, jak przyjechał do mnie, ja powiedziałem, że muszę do sklepu skoczyć po, po rzeczy do filmu. On, ty, ale ja nie mam maseczki. Chodźmy tutaj po maseczkę do sklepu. Ja mówię, nie no co ty, chodź do tego sklepu. I go namówiłem, żeby wszedł. I tak w środku sklepu ja do niego, Przemek, ale ty jesteś nieodpowiedzialny, że tak bez maski wchodzi. <laughs> Jego to tak... O, i tutaj, tutaj też nie był zadowolony, że jeszcze głosiłem, głosiłem dobrą <laughs> nowinę o jego antymaseczkowaniu na, na streamie publicznie.